Witamy serdecznie po świętach. My już, jak widzicie, pracujemy pełną parą. Zapraszamy tutaj do nas do Piotro-Stalu po części, zezłomować auto, sprzedać również złom. Trafiły do nas właśnie niedawno karetki. Pokażę Wam trochę dzisiaj karetek i pokażę Wam, co na placu nowego przybyło, bo dawno nie chodziliśmy. Tu mamy karetkę. Pierwszą Renault. O!
O, kierownik.
O!
O.
O, o. Witam panowie po świętach.
Witamy po świętach.
Witamy.
No widzę, że co, wasze miejsce w karetce po świętach?
No, ludzie jesteśmy najedzeni po świętach też.
Jest tak, wiadomym wszystkim jest, że jak człowiek się źle czuje albo coś, to się wzywa jakąś pomoc, a najbliższa pomoc, wiesz, to jest karetka teraz tutaj.
Karetka.
Ja tutaj kolegę chcę, żeby mnie trochę podratował, bo nie wiem, coś nie dudy chodzą jakoś tak.
Masz się nawodnij.
Aha, i tu się ratujecie, tak?
No tak, za dużo sałatki.
No chociaż wody jakieś, no.
No widzicie, jak tutaj kierownik ma jednak ciężką pracę w tym Piotrostalu.
Jest.
Pierwsze auto i znalazłem tutaj tych poświątecznych <laughs> obywateli.
A kierownik, ty wiesz, gdzie nas szukać po świętach, proszę bardzo.
Dobra, dawajcie. Zaczynamy, bo muszę pokazać.
Dobra, już.
Moment, mogę się
Moment.
No napij się, a co?
napić trochę, no bo nie wiem, czy odwodniony jestem, czy co, no.
Smolicie?
Oj, rura mnie tak smoli, że szok.
Ale najedzony jesteś chyba, co nie? Tak jak ja.
Dobra, chodź.
Tak mnie wyboliło.
Ghost, tam widziałem, że musisz wózkę mieć, dużo jest roboty dla ciebie, a chodź Zbychu, przejdziemy się, pogadamy i o świętach i przejdziemy, pokażemy fanom nasze auta i
Dobra, już.
Ojej!
klientom.
Zatrzyma się, Zbyszku.
Oczywiście jak ktoś by coś potrzebował z wyposażenia takiej karetki, zapraszamy też.
Nie no, ja tu nie...
Coś tam z nich pozostawało.
Jeszcze fotele są dobre.
No bardzo dobre, przeciepłe.
Ojej! Nie wiem, coś mnie tak jakoś brzuch mnie boli.
Daj, siadam, idę.
Głowa mnie nie boli, ale brzuch mnie.
Tam stoi też sprinterek jeszcze, jakby ktoś był potrzebny.
Mnie też brzuch boli.
No jest karetek kilka.
Chodź Zbychu.
No idę, ale tak mnie ciągniesz dzisiaj na to obejście tego placu, tak.
No ciągnie, no zobacz, no przecież my po świętach trzeba atakować, tak?
No trzeba, ale to w miarę możliwości.
Jeszcze stary rok musimy jakoś pożegnać, tak?
No trzeba.
No zobaczcie, mamy też takiego sprinterka.
Patrz. Jest.
Mamy też Vito. To co, Zbychu, dużo pobalowałeś?
No znaczy nie wiem, czy ja balowałem, czy nie, bo już mi się czas, mi się jakoś tak, wiesz, pomylił. Rano wstałem, potem się przespałem, potem się najadłem, potem popatrzyłem, pobalowałem i nie wiem już tam jak to było.
Ja też ci się przyznam, że troszkę podjadłem.
Pokaż mi się z boku. No widzę, że trochę tak, ale
Powiedziałeś? Ale ten, w nowy rok wchodzę już, wiesz, fit muszę, pamiętasz tą siłownię, co zrobiliśmy? To muszę trochę bardziej na niej tyrać.
to właśnie potrzebna jest woda. O!
O, zobaczcie, tutaj mamy też sprinterka.
Jeszcze jest jeden. Tu ze środka tutaj pewno coś jeszcze też można wybrać.
Karetki. I tu są jeszcze
Sanki, o.
dwa autobusy Iveco. Dzisiaj mamy fajne samochody na placu.
Tu takie pozostałości.
Takie karetki to można sobie poprzerabiać coś tam z nich.
A co, Ghosta też tak smoliło?
Nie wiem, on też jakiś taki jest, nie wiem, czy przejedzony, czy co, bo on ostatnio, nie wiem, z tym jedzeniem my za tłusto jemy, wiesz?
Za tłusto.
Chyba tak. I dlatego woda jest potrzebna. Chwilę, poczekaj, kierownik.
Albo
Ja się napiję, dobra?
Zbyszek, bo może wy ten za dużo napojów słodkich pijecie i koloryzowanych.
No. Mówią, że niegazowane jest najlepsze.
Ale wiesz, trzeba pić napoje nie koloryzowane, tylko czyste, czyste. To jest najlepsze.
A czy też znasz to powiedzenie, kierownik? Znasz, że człowiek nie wielbłąd pić musi? Wiesz o tym.
No musi.
No to się pije.
Dobrze, no to
Aby nie za dużo, tak?
aby nie za dużo, wszystko z umiarem.
My garbów, żeby garbów nie było. O, Peugeotik.
Zobaczcie, golfik, ładna piąteczka, jakaś Fiesta, tutaj
Peugeotik ten niedawno był, przed świętami ten. Citroenik znaczy się.
Citroenik C2, bardzo ładne.
No, ja już się mylę, no.
Passacik,
Jeszcze Passacik.
BMW, trochę dojeżdża samochodów, naprawdę.
Kombiaczek.
Nie bójcie się, dzwońcie do nas, my dobrze płacimy za auta <coughs> i tak jak mówiliśmy zawsze, że do nas można przyjechać, kupić u nas część, pokazać samochodu. Mamy specjalistów od wymontowywania części.
Zgadza się, wszystkie części zawsze są elegancko wyjęte.
Elegancko.
Na zamówienie, jak ktoś chce. O, proszę, dawno nie było Mitsubishi.
Mitsubishi Carisma, też fajny.
Eleganckie.
O, tutaj Mercedesik.
Ludzie się niektórzy o Saabę pytają, to stoi akurat.
Taki, pamiętasz? Taki jeden, co z nami kiedyś pracował, to miał takiego, pamiętasz go?
Tak, był taki jeden.
Taki on był taki trochę grubszy.
Tak i czerwonawy na twarzy.
Czerwonawy na tak.
Na twarzy. Ale
Bo on też te kolorowane wolał, wiesz, te kolorowane.
ja nawet nie widziałem.
No a.
Ale tutaj o Saaby się pytają i stoją Saaby nawet tutaj.
Zobaczcie, tutaj jest ładna też Toyotka w kombi. Rzadko się trafia, ma bardzo ładne lampy.
Tak.
Maseczkę.
Ten samochód będzie na specjalne życzenie rozebrany w elegancko, bo inaczej nie.
Więc jak coś widzicie na tym filmiku, a chcecie kupić, nie bójcie się, dzwońcie. I nie denerwujcie się na nas też, że zawsze
Proszę bardzo, jeszcze stary Mercedes.
że mówicie, że się nie możecie dodzwonić do nas i tak dalej. Po prostu u nas chłopaki są z działu części, mają bardzo dużo telefonów.
Tak.
Czasami może natłok pracy powoduje to, że oddzwonią, ale po jakimś czasie.
Alfa Romeo, proszę bardzo. Proszę bardzo, stoi Alfa, stoi. Też dawno nie było takiego auta u nas.
Tu ładna 80 też ładna.
O, następny. Audi.
Dobra.
Trzeba pokazywać te samochody, kierownik, które się rzadko pokazują u nas na placu, bo ludzie się pytają o nie specjalnie.
No, Bertone już one pokazywaliśmy. Niektóre samochody, które są takie nietypowe, trzymamy dłużej na placu.
Dokładnie.
Panda.
Były ładne perełki, ale się sprzedały.
No, Zbychu, a tobie zdradzę, że jak chcesz kolegę uratować, na przykład po takim świątecznym przejedzeniu i małym przepiciu, tak bym powiedziawszy, to nie zamykaj go w ciemnym pomieszczeniu, w karetce i nie siedź, tylko wyprowadź go na spacerek, pochodźcie tak jak jestem, żeby się człowiek dotlenił, dotlenił, trochę się poruszasz, więcej ruchu i jest dobrze, no.
Ja uważam, że przyczyna tego była za dużo jedzenia.
O. Ta Fabia też już to...
Za dużo jedzenia.
O i tu taki samochód jeszcze to Zbychu w swoich młodzieńczych latach na takie samochody wyrywał laski.
Piękny. Dokładnie, to było dawno temu, że już nie pamiętam. Nie, żeby tego moja żona tylko nie słyszała. Chyba już się zatrzasł się popsuł.
Nie wiem, jak to się otwiera, ale było bardzo dobrze, że
Do dołu. Czekaj. Nie. Poczekaj, trzymaj. Nie chcę puścić. Podnoś wachę do góry.
no.
A!
Zobacz.
Nie no, silnik to wiesz, on już wypracowany jest.
Nie, silnik jest igiełka, my go odpalaliśmy, bardzo ładnie chodzi. Silnik, jakby ktoś komuś był
A kiedy żeś go odpalał? Kiedy? To dlaczego ja o tym nie wiedziałem?
No bo jak ja sobie nim tam trochę powariowałem, to nie chciałem ciebie brać, bo tobie się zawsze robi niedobrze, jak wariuję tymi samochodami.
A to też prawda.
No a dzisiaj po świętach to jeszcze gorzej by z tobą było.
I dlatego akumulator wyjąłeś, żeby on mi odpalił i żebym ja się nie przejechał.
Nie, ja wcześniej nim jeździłem, no. Więc słuchajcie, zapraszamy tutaj do nas. Jesteśmy dla was, możecie u nas zezłomować auto, możecie sprzedać złom, oczywiście kupić części. No i też w nowy rok na pewno będą nasze produkcje filmowe, coraz więcej tego będzie. Będzie na pewno dobra robota.
Na pewno będzie wesoło, przygody zawsze jakieś będą. Będzie śmiechu, żartu.
No i spróbujemy też zrobić jakiegoś live'a może noworocznego. I słuchajcie, prosimy was o subskrypcję naszego kanału. Dajcie zawsze tam
Paluszek.
paluszek, dzwoneczek, polubicie.
Tak. I jeszcze jedna rzecz. Ta woda to jest tylko dla płuców. My nie mamy kaca. Ale zdrówka.
No.